Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj, kochani, kolejny element Bożej zbroi. Dzisiaj Paweł mówi nam o tym w szesnastym wersecie szóstego rozdziału listu do Efezjan, abyśmy zawsze wznosili tarczę wiary, dzięki niej ugasicie każdy rozżarzony pocisk złego. W starożytności żołnierze mieli na swoim wyposażeniu tarcze. Były to tarcze albo okrągłe, albo prostokątne. Te prostokątne miały rozmiar osiemdziesiąt centymetrów szerokie były i około półtora metra wysokie. Noszono je na lewej ręce po to, żeby można było swobodnie manewrować tą tarczą i chronić swoje ciało przed pociskami, które zmierzały w kierunku danego żołnierza. Starożytna wojna polegała przede wszystkim na tym, że wystrzeliwano dużą ilość rozżarzonych strzał, które miały na celu to, aby osłabić obronę przeciwnika i też te strzały były wystrzeliwane z różnych miejsc, dlatego też ta tarcza była taka ruchomą tarczą po to, żeby w każdym momencie móc ochronić swoje ciało przed taką lecącą strzałą od przeciwnika. I Paweł mówi nam, że naszą tarczą jako chrześcijan jest nasza wiara. Naszą tarczą jest stuprocentowe zaufanie Bogu. Naszą tarczą jest wiara w to, że Bóg, mówiąc o obietnicach, mówiąc o tym, że pisząc, przekazując nam dane obietnice, jest tym, który tych obietnic dotrzymuje. To jest nasza wiara, to jest nasza tarcza, która ma chronić nas przed rozżarzonymi pociskami złego, który w każdym momencie i z każdej strony próbuje nas zaatakować. Zobaczcie, że diabeł dzisiaj w kierunku chrześcijan, w kierunku ludzi wierzących posyła różnego rodzaju roz, rozżarzone pociski. Tymi pociskami jest lęk, strach, obawa, brak wiary, niewiara, takie podszepty tego, czy na pewno, co jeszcze, niepewność jutra. To są właśnie te rozżarzone pociski złego, który diabeł kieruje w naszym kierunku, żeby nas dotknąć, żebyśmy ulegli zwątpieniu, żebyśmy ulegli niewierze, żebyśmy żyli w ciągłym strachu i lęku. Dlatego też Paweł mówi, wznoście, kiedy widzicie takie ataki, to wznoście tarczę wiary. Trzymajcie się swojej wiary i tego, co jest zapisane w Bożym Słowie, bo Bóg wczoraj i dziś i na wieki jest taki sam, a więc możemy być pewni tego, że jeżeli Bóg coś powiedział, to dotrzyma swojego słowa. Jeżeli Bóg mówi, że jesteśmy Jego dziećmi, to wierzmy w to i bądźmy przekonani w stu procentach, że jesteśmy Jego dziećmi wtedy, kiedy idziemy za Jezusem, kiedy jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, kiedy naśladujemy Go w swoim codziennym życiu. Dlatego też Tak jak Paweł zachęcał, wznoście tarczę wiary, tak ja i dzisiaj was zachęcam i siebie zachęcam, żeby nasza wiara była tą tarczą, która chroni nas przed rozżarzonymi pociskami złego, który codziennie z każdej strony próbuje nas zaatakować. Radości w Panu, do zobaczenia jutro.